No witam w piątym dniu naszego pobytu, w zasadzie w czwartym pełnym dniu naszego pobytu, piątym albo szóstym. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, szóstym dniu naszego pobytu na Cyprze. Właśnie wypożyczyłem auto przed momentem. Auto wam pokażę zaraz, ale teraz muszę szybko odwieźć rower do wypożyczalni, bo właśnie minęły 4 doby. Mam nadzieję, że nie będę musiał dopłacić. No to udało się. Żadnej dopłaty. Polecam tę wypożyczalnię. Mimo że się trochę spóźniłem w zasadzie z oddaniem. Pan nie robił żadnych problemów. Ride easy w Pafos. No dobra, słuchajcie, to spróbujemy zrobić dzisiaj taki wycieczkowy dzień. Mam nadzieję, że bardziej nam się uda niż wycieczka na Coral Bay wczorajsza. Generalnie Cypr nie oferuje jakiejś bardzo dużej ilości atrakcji turystycznych. Jest słynna skała Afrodyty koło Pafos, którą odwiedziliśmy w zeszłym roku i którą tutaj podlinkowuję w odcinku na Bike Bajce. Jest sobie to centrum archeologiczne Kato Pafos w Pafos, które również odwiedziliśmy w zeszłym roku. Jest El Greco, półwysep, chyba tak się to nazywa. Jest jeszcze półwysep Akamas. Jest słone jezioro w Larnace, które warto odwiedzić ze względu na przebywające tam zimą flamingi. No ale to są wszystko miejsca, czy niektóre z tych miejsc już widzieliśmy, a niektóre z tych miejsc są dość mocno oddalone. Poza tym, szczerze mówiąc, jakoś nie przekonuje mnie, widząc na zdjęciach i widząc na YouTubie te miejsca, nie przekonuje mnie to, żeby tam akurat jechać, bo nie jest to jakieś, przynajmniej tak sądzę, nie jest to nic aż tak nadzwyczajnego. Natomiast coś, co mnie kręci, coś, co mnie urzeka zawsze i coś, co chce odwiedzić też na przykład moja córka Tosia, to są urokliwe wioski cypryjskie. Ja już parę takich wiosek zaliczyłem, jadąc rowerem, i rzeczywiście mają niesamowity klimat. Są w zasadzie teraz totalnie puste, no bo jesteśmy poza sezonem, więc nawet w miastach, miejscowościach, miejscach turystycznych jest pustka, a w tych miejscach odludnych jest totalna pustka. Są oczywiście klasztory. Do klasztoru chyba dzisiaj nie zawitamy, natomiast chcemy odwiedzić trzy wioski. Nie wiem, czy uda nam się zaliczyć wszystkie trzy, bo są dość mocno oddalone, około 100 km stąd. Są to wioski głównie słynące z uprawy winorośli. Oczywiście najbardziej znaną wioską na Cyprze jest Lefkara, taka koronkowa wioska, tam się wytwarza Wyroby koronkarskie, ale do Lefkary mamy jednak trochę za daleko. Katodrys, kolejna miejscowość warta uwagi. Wawla, kolejna miejscowość warta uwagi, ale to są miejscowości, które niestety są trochę za daleko. Natomiast my teraz spróbujemy podjechać do Lani, Lofou oraz jak zdążymy, to Wuni. Nie wiem, czy to się... No, Wuni się chyba to tak wymawia. Jak już dotrzemy do konkretnych miejscowości, to postaram się troszeczkę o tym opowiedzieć, no i po prostu pokazać wam ten fajny klimat pustych, małych cypryjskich miasteczek. O, właśnie Kasia podjeżdża maszyną, którą wypożyczyliśmy, Toyota Aygo, automat. Takie to maleństwo, że ojej. No i ta kierownica po prawej stronie. No i jak wrażenia?
Okej, można się przestawić, ale jest burza mózgu.
Można się przestawić. Dobrze, że automat, nie?
No, ale jest, trzeba się mocno skupić.
No mega.
Trzeba mieć cały czas włączone myślenie. To nie jest automatyczna jazda, tylko czuję się jak na kursie prawa jazdy.
No, trochę tak. No koniec końców wypożyczyliśmy ten samochód na dwie doby, 38 euro za dobę, czyli 76 za dwie, plus 42 euro za pełne ubezpieczenie. Mogliśmy nie brać ubezpieczenia, wtedy musielibyśmy 700 euro zapłacić w razie jakiejś kolizji maksymalnie. Mogliśmy też wziąć ubezpieczenie za 30 euro, wtedy mielibyśmy ubezpieczenie jakby w razie wypadku czy jakiejś kolizji, natomiast w razie na przykład złapania gumy nie mielibyśmy asystansa, więc już trudno, wzięliśmy pełne ubezpieczenie, to jest 200 zł, a przynajmniej spokój. Dobra, to jedziemy do tych wiosek, 100 km mamy. Ograniczenie na autostradach na Cyprze to jest 100 km na godzinę, ale w sumie może i dobrze, że szybciej nie można jeździć, bo ten lewostronny ruch jest jednak trochę dziwny. <laughs> On się łasi do obiektywu.
Dzień dobry, koty. Ale was tu dużo.
I następny, i dwa następne idą. To ten, co tam stał na tej.
Jaki piękny rudzielec. Dzień dobry, rudzielcu. A, ten następny, jak się łasi, ojejku.
To jest ten sam.
Jakie piękne są te koty.
O, cześć, to mój.
Jesteśmy w Lanii. Zaraz pokażemy. Miejscowa legenda głosi, że Lania wzięła nazwę od imienia córki mitycznego Dionizosa, boga wina, a mieszkańcy posiedli ogromną wiedzę na temat uprawy winorośli i produkcji boskiego trunku. W winnicach Lanii wytwarza się m.in. komandarię, czyli słodkie wino deserowe. Tutaj nawet jak jechaliśmy, to był drogowskaz Commandaria Village, czyli jest jakieś dość chyba znane wino deserowe, które właśnie się tutaj wytwarza. Jest też taka legenda, że, znaczy w zasadzie chyba prawda, że sam król Henryk I, król francuski, wywiózł z Lanii zdrowe sadzonki winorośli, kiedy we Francji, w Szampanii mieli problem z ich uprawami, żeby podreperować, podleczyć te winorośla w Szampanii. To właśnie stąd te szczepy, te sadzonki sobie zakosił. Piszą, że idealnym sposobem na poznanie wioski jest spacer jej krętymi, ciasnymi uliczkami, więc właśnie to zrobimy. Podobno można tutaj też spotkać wąsaczy, panów z długimi wąsami i z kozakami, długimi butami. To, co zapewne od razu rzuci się w oczy, no chociaż nam się jeszcze nie rzuciło, to wąsaci mężczyźni obuci w wysokie skórzane kozaki. W dawnych czasach Cypr borykał się bowiem z ogromną plagą węży, a wysokie i ciężkie obuwie zabezpieczało ludzi przed ukąszeniami tych niebezpiecznych gadów. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, z powodu węży właśnie w IV wieku
Mamo?
naszej ery sprowadzono, a w zasadzie legenda głosi, że święta Helena sprowadziła tutaj koty i stąd te miliony, 1,5 miliona kotów, przynajmniej dane takie były w 2018, być może teraz jest tych kotów już więcej. A pogoda jest taka, no jesteśmy w górach, nie wiem na jakiej wysokości, już u podnóża Gór Trodos, więc pewnie no możemy być pewnie na jakichś 700 metrach, może 500. Jest tu zdecydowanie chłodniej niż na dole.
Thematic Museum Shoemaker. Takie samoobsługowe muzeum. Za dużo eksponatów tu nie ma. No ale coś tu jest. Takie stare buty. Prawidła. Tutaj taki warsztat. A tam mamy pana, który tutaj w 1971 urzędował. No i kolejny kot. W zeszłym roku byliśmy w podobnej miejscowości, oddalonej zresztą stąd niewiele. Omodos. Podobny klimat.
Wszystkie kobiety, które urodziły się w Lani bądź mieszkają w Lani, są zapraszane w każdą pierwszą sobotę albo w niedzielę, nie pamiętam, miesiąca na spotkanie. I tu jest informacja, gdzie są te spotkania, którego, o której. Super, taka miejscowa integracja. A tu jest chyba, tu są zabytkowe chyba jakieś wazy, balie. Wazy to ciężko powiedzieć, to są ogromne naczynia gliniane.
W tych naczyniach przechowywano najprawdopodobniej wino. Co jest niesamowite w tej miejscowości, już to zauważyłem, to to, że tutaj te wszystkie miejsca, no na razie były chyba 2 czy 3, są po prostu otwarte i można sobie tu po prostu wchodzić, bez żadnych biletów, bez niczego.
W sezonie no zapewne byłyby właśnie otwarte tego typu miejsca jak ta tawerna, w której podobno można spróbować tego lokalnego wina, czy ten cafe bar. To teraz kierunek Lofou. Ale to jest widok. No i tutaj sobie po prostu kozy przechodzą przez drogę. No czad. <laughs> Jaka jazda. Mega. Jak nie koty, to kozy. Zobaczcie, po prostu sobie tutaj są.
A ja mogę tak otworzyć.
Są zakolczykowane.
No. Tak, to są tutaj. One się tu pasą. Patrz, jak tam zbiera z drzewa te liście. Widzicie?
No, no.
Widzicie to?
Z tyłu idzie. No to ja też chcę nagrać. <laughs> Jak skoczyła, a tam też.
No dobra, to kolejna klimatyczna miejscowość w górach, Trodos. To Lofou. Wzniesiono tą miejscowość na kształt amfiteatru na wzgórzach gór Trodos właśnie. Zabudowa miasteczka składa się z małych domostw z wapiennymi ścianami, czerwonymi dachami, pięknymi drewnianymi balkonami. Wąskie brukowane uliczki, neoklasyczna szkoła, wspaniały kościół, muzeum ze starym młynem oliwnym, bogata tradycja winiarsko-oliwna. Mimo iż Lofou ma bardzo niewielu stałych mieszkańców, poza sezonem zamieszkuje go około 100 osób. W lecie jest pełne ludzi, głównie dzięki licznym festiwalom odbywającym się w tym czasie. O, proszę. Jednym z najbardziej znanych jest festiwal Palus, którego głównym celem jest promocja cypryjskiego dziedzictwa wiejskiego. Podczas festiwalu goście mogą skosztować paluz, czyli tradycyjnego deseru z moszczu winogronowego, obserwować pracę lokalnych rzemieślników ludowych, snycerzy i garncarzy, a nawet pojeździć na osiołku. Miłośnikom przyrody Lofou może zaproponować też 1,5-kilometrowy szlak pieszy po górach prowadzący do tradycyjnego starego kranu Elicji. No dobra, no.
Cześć, koteczku. Uważaj, żebyś pod samochód nie wpadł.
O, thank you.
Good afternoon.
Yes.
Good afternoon. No, super klimatyczne miejsce. Lokalne piwa, wino. No super miejsce. Niestety nie ma tutaj tego tradycyjnego deseru paluze, czy paluz, bo można go tutaj spożyć tylko pomiędzy wrześniem a październikiem tak naprawdę. Właśnie podczas zbiorów winogron.
Dziurę normalnie zrobił.
Wtedy po prostu jest ten deser tutaj produkowany.
Zobacz, jakie ma mocne pazury.
Natomiast i tak kosztujemy miejscowego specjałów. O! Takie desery. To jest po prostu syrop taki stężony. Galaretka taka. Kasia ma arbuzowy, tak? Ale taki kolor arbuza? A ja mam wiśnie, ale to chyba będą wiśnie jakieś takie kandyzowane jakby. No po prostu bardzo słodkie. Coś bardzo słodkiego.
Jak zapytał pan, czy chce z cukrem, to cukier mi wsypał do środka.
No tak.
Ty już wypiłaś?
Mhm.
Ale oni tu chyba tak robią, bo oni czasami pytają, czy americano z cukrem. Więc oni sami chyba słodzą.
Jezu, jakie to twarde.
A ty masz twarde, tak? Nie, jak?
Pyszne.
A to za mną.
No i słuchajcie, coś, co po prostu jest dla mnie mega sprawą, czyli prawdziwe frytki. To się tak rzadko zdarza, żeby
W restauracji były.
gdziekolwiek były prawdziwe frytki,
Zamów mnie.
a nie mrożone.
No tato, będziesz miał swoje.
Pycha.
Ciekawe, czy koty też jedzą takie frytki. O, takie winko kupiliśmy. Półsłodkie, regionalne. Prawda, gdzieś tutaj rozlewane w winarni Pretorii. A takie zwiedzanie o tej porze roku takiego miejsca jak Cypr oczywiście ma swoje plusy, ma swoje minusy. Ja akurat lubię pewne umiarkowane tłumy. Oczywiście nie lubię jakiegoś mega ścisku, ale gdy są ludzie, gdy tworzą ten dodatkowy gwar, ten klimat miejsca, jest po prostu ciekawie. Natomiast ta pustka teraz, totalna pustka, no też urzeka, bo jest to po prostu piękne. Jak tak chodzimy pustymi uliczkami takiego miejsca, takiego miasta, wsi i możemy podziwiać to wszystko. Podziwiać to, co teraz właśnie widzę. Zobaczcie to. Dlatego moim zdaniem właśnie dobrze jest odwiedzać takie nieoczywiste miejsca. Niekoniecznie skały Afrodyty, Muzeum Archeologiczne i półwysep El Greco. Tu jest chyba jednak piękniej. No to w zasadzie koniec tego cudownego dnia. Warto naprawdę wypożyczyć ten samochód i troszeczkę się ruszyć w głąb lądu na Cyprze, bo no śmiem twierdzić, że głąb lądu jest ciekawszy wręcz niż samo wybrzeże. Chociaż oczywiście wielu miejsc nie widziałem, więc nie będę się tutaj wymądrzał. Jutro Kasia już odlatuje do Polski. Zostajemy jeszcze z Tosią przez 2 doby. 3 noce. Więc w zasadzie przez 2 noce. Więc spróbujemy też jutro jeszcze gdzieś pojechać na wycieczkę, najprawdopodobniej do farmy osiołków. Tu jest taka Farma osiołków bardziej znana, ona jest na wysokości Larnaki, znaczy no, od Larnaki jest bliżej, więc tak naprawdę tam stąd mielibyśmy około 200 km, to trochę za daleko, to jest ten Golden Donkey Farm, a tutaj bliżej jest Donkey Farm. No to podejrzewam, że jak ta Golden Donkey Farm odniosła sukces, to teraz się tworzą te Donkey Farm na każdym kroku. Ale spróbujemy odwiedzić tą taką farmę osiołków bliższą Pafos. No i może coś jeszcze. A tymczasem, no na razie się jeszcze nie żegnam, ale jakbyśmy się już nie widzieli, to do zobaczenia jutro.